Bardzo cieszę się, że możemy się spotkać i porozmawiać trochę w tym pięknym miejscu, na tym pięknym festiwalu o serialach. I pierwsza rzecz, jaka nasuwa mi się na myśl, to pytanie oczywiście o The Office PL i o to, jak zmieniło się twoje życie po udziale w tym projekcie. Czy jakkolwiek się zmieniło? Wydaje mi się, że tak, ale opowiedz sama.
Cześć. To znaczy oczywiście tak, ja muszę powiedzieć, że ja zawdzięczam bardzo dużo serialowi The Office PL, dlatego że to był mój pierwszy duży projekt. Więc moje życie zmieniło się o tyle, że od dziewczyny, która po prostu wróciła ze Stanów i miała jakąś amerykańską szkołę i właściwie no, co to właściwie znaczy w kontekście aktorów, którzy kończą szkołę w Polsce, to nagle się okazało, że to była jakaś taka legitymizacja moich działań, w jakimś sensie papierek lakmusowy, który rzeczywiście pozwalał stwierdzić, że ja wiem, co robię i że jestem, powiedzmy, nie wiem, na właściwym miejscu. Także tak, no, ja bardzo dużo zawdzięczam The Office PL.
A spodziewałaś się takiego fenomenu, jak dostałaś tą propozycję, pojawiłaś się na planie, zaczęliście kręcić, spodziewałaś się, że właśnie po takim czasie będziecie mieli takie oddane grono fanów, które się zbiera w internecie, komentuje, tworzy memy. Wiesz, jakby The Office amerykańskie, no brytyjskie może niekoniecznie, ale amerykańskie faktycznie zrobiło furorę. Jak pojawił się pomysł, że będzie wersja polska, to było troszkę kontrowersji, ludzie się bali, co z tego wyjdzie, a jednak wyszło cudownie i faktycznie jest to humor, który bawi. Więc czy spodziewałaś się, że tak to się potoczy, że powstanie tyle sezonów, za niedługo też piąty, jak ogłosili? No właśnie, czy spodziewałaś się takiego fenomenu?
Rzeczywiście jest racją to, co powiedziałaś, jeżeli chodzi o to, że pojawiło się trochę kontrowersji. Ja nawet bym chyba poszła trochę dalej, to znaczy powiedziałabym, że to nawet nie było tak, że to było trochę kontrowersji, tylko na nas się po prostu wylał tak ordynarnie, rzecz ujmując, hejt. Więc myślę, że absolutnie to zaskoczyło nas wszystkich. Ja miałam poczucie bardzo dużej jakości tego projektu od samego początku, jak tylko zaczęliśmy kręcić i jak w ogóle dostałam jakiekolwiek pierwsze teksty, które się z tym projektem były związane, ale miałam wrażenie, że ludzie nie dadzą nam szansy, że to się rozbije trochę o tą złą sławę The Office PL i w ogóle tego, że no my po prostu byliśmy skreśleni przez wiele osób na samym starcie, no tylko ze względu na to, że robimy polską adaptację. Tak jakbyśmy komuś zabierali tą możliwość oglądania amerykańskiej wersji. Więc bardzo mnie cieszy, że jednak się udało, że jednak ludzie dali nam szansę i że jednak tą jakością tekstu udowodniliśmy, że jest fajnie i że my też potrafimy.
A jak sobie radziliście z tą presją właśnie, skoro faktycznie, no jeżeli już powiedziałeś, że było gorzej nawet i faktycznie ta fala hejtu gdzieś się na was wylewała, czy były, nie wiem, pomysły w waszej głowie, żeby jednak to rzucić, czy była w was ta siła, nie, próbujemy, jesteśmy pewni tego, co robimy?
To znaczy tak, no, w momencie, kiedy my już się zaangażowaliśmy i weszliśmy w projekt i powiedzieliśmy, że kurczę, dobra, robimy to, to chyba już się u nikogo nie pojawiła raczej taki pomysł, żeby z tego zrezygnować, tylko chcieliśmy to dowieść do końca. I z jednej strony oczywiście no, presja była duża i wiadomo było, że internet nas przysłowiowo i przepraszam, że tak kolokwialnie powiem, ale zje. No ale ze względu na to, że to się działo jeszcze w ogóle przed premierą, potem wyszedł taki niefortunny dość trailer, który nie do końca pokazywał to tak naprawdę, jaki ten projekt jest. No ale to też trochę paradoksalnie zdejmowało z nas presję, bo no przez to, że nikomu się nie wydawało, że to może być dobre, no to mogliśmy trochę robić swoje. Takie mam poczucie.
A czy sam gatunek komedii był jakimś dla was wyzwaniem? No bo jednak właśnie humor to jest taka rzecz, że każdy ma inny. Więc czy właśnie to było dla was jakąś tam przeszkodą na planie, czy nie wiem, dyskutowaliście na temat żartów, które wejdą, które nie wejdą?
Raczej było tak, że oczywiście komedia jest bardzo trudnym gatunkiem, bo ona jest wbrew pozorom bardzo bliska gdzieś tam dramatowi, tylko że oczywiście chodzi o stawki, które są zupełnie inne w przypadku komedii. Ale no tak, no <clears throat> humor, znaczy w ogóle komedia, no tak jak powiedziałam, no to jest trudny gatunek, ale ja mam wrażenie, że my mieliśmy trochę takie poczucie bezpieczeństwa ze względu na to, że teksty, które mieliśmy napisane, były naprawdę bardzo dobre. I to było po prostu, my to czuliśmy od samego początku, więc trochę chyba, przynajmniej w moim przypadku tak było, że chcieliśmy tego nie zepsuć.
Czy były w takim razie jakieś momenty na improwizację, czy jednak faktycznie zostawaliście typowo w tym rytmie, który był napisany w scenariuszu?
No i tu znowu no, ten scenariusz był na tyle dobrze napisany i ten rytm tam, ten rytm w ogóle jest bardzo specyficzny, bo to jest tak, że komuś się wydaje, a tu coś dopowie śmiesznego i to może wejdzie. No więc to szybko się okazywało, że my bardzo się musimy trzymać tego komediowego tempa. Też nie do końca mieliśmy w ogóle dużo czasu na to, żeby gdzieś tam odchodzić od scenariuszy i próbować coś swojego, aczkolwiek oczywiście jest tak też, że niektóre rzeczy wchodziły, niektóre gagi wchodziły, natomiast rzeczywiście tą strukturą i największą osnową tego wszystkiego był scenariusz, który dostaliśmy na samym początku.
Czy masz w głowie jakiś taki moment konkretny z planu, może z prób, taki, który został ci w głowie, taki najważniejszy może dla ciebie? Jest taka jakaś chwila dla ciebie ważna?
Ja chyba bym wróciła do tego, Paulino, o czym pytałaś mnie na samym początku, czyli co mi dało The Office. I mam wrażenie, że dla mnie najważniejszym tym momentem w ogóle było to, że przeszłam przez ten pierwszy etap self-tape'ów, potem w ogóle castingowałam się na zupełnie inną postać, potem dostałam do nagrania postać Asi, później pierwsze zdjęcia próbne, drugie zdjęcia próbne i ja cały czas tam byłam i cały czas tam byłam brana pod uwagę, więc dla mnie chyba takim w ogóle przełomowym momentem, tak już bardzo prywatnie, był fakt, że w ogóle dostałam tutaj angaż i tę rolę. To jest pierwszy moment, a drugi jest taki, i to chyba się zdarzyło po tym sezonie, że dostaję tak bardzo dużo wsparcia dla mojej postaci. To jest niesamowite, ale naprawdę ludzie się jakoś tak mocno w ogóle identyfikują i bardzo angażują w losy Asi. No i to jest piękne, że ja mogłam jej nadać ciało, postać i użyczyłam jej swojego głosu i do tego stopnia, że to jakoś zaangażowało po prostu fanów serialu.
Jesteś, jakby nie patrzeć, takim polskim odpowiednikiem Pam, a jednak to była bardzo lubiana bohaterka, więc super, że w polskiej wersji też się to tak przełożyło. Czy masz jakąś taką w głowie rolę wymarzoną, którą chciałabyś kiedyś zagrać?
Tak, ja byłam o to zapytana już całkiem niedawno i wtedy mi tak bardzo szybko musiałam udzielić odpowiedzi, <laughs> więc przyszła, tu się nie muszę spieszyć, natomiast przyszła mi do głowy postać, którą zagrała Charlize Theron w filmie Monster. I to nie chodzi o to, żeby absolutnie cokolwiek tutaj spróbować, nie wiem, skopiować czy odtworzyć, natomiast chyba chodzi o taką szansę, żeby zagrać postać, która jest tak naprawdę bardzo daleko mnie, taką postać, która zakrywa się za jakąś maską i która się zmienia, przepoczwarza fizycznie i która też bardzo dużą przemianę oczywiście psychiczną przechodzi. Ja bym chyba czegoś takiego sobie życzyła, żeby to było bardzo daleko mnie, jeżeli to byłoby trudne jakby właśnie fizycznie, bo wywiązałoby się z jakimś wyzwaniem, czy też trudne ze względu, nie wiem, na jakieś umiejętności, języki, których musiałabym się nagle nauczyć, no to byłaby po prostu absolutnie idealna sytuacja.
Czyli nie tylko gatunek komedii, ale jednak otwarcie się na inne. Czy w takim razie masz jakiś wymarzony właśnie gatunek?
No taki, no właśnie tak, taki chyba już nie komediowy, to znaczy po prostu jakaś mocno dramatyczna postać. Nie, ale tak zupełnie szczerze, to ja po prostu z dużą otwartością podeszłabym chyba do każdej propozycji, która by się pojawiła, o ile właśnie nie byłaby znów takim, no właśnie takim bardzo spokojnym gdzieś tam, powiedzmy, ujęciem tego, co do tej pory robiłam, ale to nie jest tak. Ja po prostu trochę czekam na to, co los przyniesie i ufam, że to będzie właśnie jakieś takie wyzwanie.
A czy są już jakieś projekty na horyzoncie? Czy możesz coś zdradzić, co się będzie działo u ciebie w niedalekiej przyszłości?
No i właśnie to jest ten problem, bo to zawsze ja się tak trochę sama śmieję z tego, że wszyscy sobie mówią, że ojejku, secret project, że ja nic nie mogę powiedzieć, ale rzeczywiście tak jest, że jeżeli już się w czymś uczestniczy, to z reguły do pewnego momentu jest tak, że o niczym nie można mówić, no ale tak w przyszłym roku się coś szykuje i jestem bardzo zadowolona, ale no tak jak mówię, no na razie nic jeszcze nie mogę zdradzić.
To w takim razie ja trzymam kciuki, jeszcze nie wiedząc, co to będzie, ale jeżeli z tobą, to na pewno bardzo chętnie obejrzę <laughs> i będę kibicować. Jeszcze tak na koniec, no bo skoro jesteśmy na festiwalu związanym z serialami, to tak prywatnie, czym dla ciebie jest serial i jakie tytuły cię wciągają, jakie tytuły lubisz po prostu oglądać, tak wiesz, sama dla siebie, dla własnej przyjemności?
<coughs> O Boże. <coughs>
Trudne pytanie.
Nie, słuchajcie, jakiś kłaczek tutaj po prostu po drodze się zjawił. Mam nadzieję, że będziecie w stanie sobie to jakoś tak dobrze zedytować. Odpowiadając na to pytanie, czym dla mnie jest serial, no to w ogóle chyba serial to jest tak, że to bardzo duże przepoczwarzenie i w ogóle dużą zmianę przeszedł serial od bycia takim trochę gorszym kinem, czegoś, czego wielcy aktorzy się w ogóle nie tykali i twórcy, no to nagle się okazało, że przez zasięg platformowy i przez duże dofinansowanie okazało się, że się otworzył na absolutnie w ogóle jakościowy content. No i ostatnio, to jest piękna sprawa i też tutaj odpowiadając na drugą część twojego pytania, czyli co ostatnio oglądam, jest na przykład serial Ripley, który oczywiście, no to już jest remake kolejny na podstawie książki. Był jeden film Alain Delon, drugi Matt Damon, Jude Law. No i teraz jest serial, którego showrunnerem, scenarzystą, reżyserem był Steve Zaillian, absolutnie wybitna postać. I serial, mam wrażenie, akurat konkretnie na podstawie Ripleya daje chyba taką możliwość opowiedzenia historii w większym szczególe, daje możliwość takiego rzeczywiście wniknięcia dużo bardziej w emocje bohaterów, w jego zachowania i po prostu takie zanurzenie się głębiej dla widza. I też no, przez to, że nie trzeba się ograniczać do tej formuły, nie wiem, godziny, półtora godziny czy dwugodzinnej, no to po prostu dużo więcej można pokazać, można sobie pozwolić na dużo więcej zabiegów formalnych. W tym Ripleyu są takie sceny, które trwają po 20 minut, gdzie na przykład nie pada ani jedno słowo, a one trzymają w tak niesamowitym napięciu i nie wyobrażam sobie za bardzo filmu, który byłby w stanie osiągnąć podobny efekt.
Czyli na pewno Ripley, tak? <laughs>
Na pewno Ripley, a to jeszcze w takim razie powiem tylko, trochę tutaj promując stację matkę, czyli Canal Plus, pozdrawiam serdecznie. Moim absolutnie największym, ukochanym odkryciem jest serial Kruk. Do tego stopnia, że jak fanka, po prostu jak najdziwniej na świecie, uważam, że scenariusz serialu Kruk jest po prostu absolutnie wybitny. Jeżeli ktoś nie widział, no to naprawdę polecam. Napisał go Kuba Korolczuk, którego z tego miejsca po prostu składam mu pokłony. Zresztą napisałam do niego, nie znałam go w ogóle. Cześć Kuba, wiem, że się nie znamy, to jest najdziwniejsza sytuacja na świecie, ale po prostu napisałeś coś super. I do tej pory tak uważam, jest to jeden z najlepszych polskich seriali i naprawdę no, zachęcam najbardziej do zobaczenia.
To jeszcze tak na koniec. Jak się czujesz ogólnie na takim festiwalu poświęconym serialom i czy myślisz, że to ma przyszłość? W sensie liczę, że tak, ale właśnie jak ty na to patrzysz z takiej perspektywy aktorskiej, no bo jednak faktycznie to otwiera was na spotkanie z widzami chociażby.
Tak, ja myślę, że do tej pory te takie serialowe gdzieś tam działania, które były związane z większymi festiwalami, na przykład Mastercard Off Camera w Krakowie miał jakąś taką swoją sekcję, powiedzmy, serialową, ale to był taki malutki odłamek, to jest tak jak taki malutki przedszkolak, który gdzieś tam przy takim, taki Dawid po prostu przy Goliacie, który gdzieś tam był, ale to nikt, tak mam wrażenie, że nie podchodził do tego z tak dużą powagą, no bo też nie było, to nie był czas ani miejsce, no bo to wszystko było poświęcone filmom. Natomiast tutaj przez to, że jest ten festiwal, to mam wrażenie, że rzeczywiście, tak jak mówisz, to jest duże otwarcie się na widza i to jest szansa dla nas na spotkanie z tym widzem, to jest też szansa dla widzów, którzy myślę, że w dużej mierze doceniają i kino, i seriale obecnie, że mogą to zobaczyć. No i też oczywiście doświadczenie oglądania serialu w domu, wiecie, Netflix and chill versus tutaj oglądanie czegoś na dużym ekranie, no to myślę, że to jest fantastyczna sytuacja. No i też życzyłabym sobie oczywiście, żeby ta popularność wzrastała i żeby ten festiwal się rozwijał.